Jesień to idealny czas na odświeżenie wnętrza, a IKEA nowości wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego są pełne inspiracji. W dzisiejszym filmie zobaczycie jesienne dekoracje IKEA, które wniosą do domu przytulny klimat hygge. Eleganckie wazony, ozdobne dynie, wrzosy, rośliny doniczkowe, a także nastrojowe świeczniki, latarenki, miękkie tekstylia, pledy, narzuty. Wszystko idealne na chłodniejsze wieczory. Zapraszam Was na przegląd nowości, które sprawią, że Wasze wnętrze nabierze wyjątkowego jesiennego charakteru. Zapraszam na odcinek.
Zapachniało powiewem jesieni.
Wyobraź sobie przytulny jesienny wieczór, parującą herbatę w filiżance, światło świec, które migoczą na stole, a obok nich taki oto elegancki wazonik w kształcie kropli w ciepłym, jasnobrązowym odcieniu. To prawdziwy symbol jesiennego hygge. Wewnątrz wirujące linie szkła odbijają światło w subtelny sposób, tworząc niemal magiczne refleksy. Te wazony będą pięknie wyglądać zarówno wypełnione kwiatami, jak i same w sobie tworzą oryginalną dekorację. Większy kosztuje dwadzieścia złotych, a mniejszy zaledwie dziesięć. Stylowy wazon z kamionki, ozdobiony ręcznie nakrapianym wzorem, tworzy niepowtarzalny efekt o ciekawej fakturze. Wazon ten kosztuje pięćdziesiąt złotych. Świetnie sprawdzi się w przypadku eleganckich róż, ale także prostego bukietu. Idealny do minimalistycznych wnętrz. Jesienią w IKEA zawsze pojawiają się dynie ozdobne. Jedna sztuka kosztuje dziesięć złotych. To taki drobny akcent, który potrafi odmienić kawowy stolik, parapet czy półkę w pokoju. Taka dynia doda wnętrzu odrobinę jesiennej magii. IKEA zawsze zachęca do tego, żeby witać nowy sezon roślinami. Tak więc jesienią pojawiają się w ofercie wrzosy. E, średnica doniczki to trzynaście centymetrów i taki piękny wrzos kosztuje osiemnaście złotych. Wśród wrześniowych nowości IKEA pojawiła się także roślina doniczkowa zimozielona. Ma około trzydzieści centymetrów wysokości i kosztuje trzydzieści złotych. To, co w niej niezwykłe, to odporność. Potrafi przetrwać nawet czternaście stopni mrozu na balkonie. Dzięki temu możemy udekorować nią całą przestrzeń na zewnątrz i cieszyć się zielenią nie tylko jesienią, ale też przez całą zimę. Wśród nowości pojawiła się także mniejsza wersja klasycznej latarenki z IKEA. Ta duża kosztuje dwadzieścia złotych i ma dwadzieścia osiem centymetrów wysokości, natomiast jej mniejsza wersja kosztuje piętnaście złotych i ma dwadzieścia centymetrów wysokości. Możemy ją kupić także w kolorze białym.
Wśród nowości pojawiły się także nowe kolory świecznika o nazwie VINDSTILLA. Możemy go kupić w kolorze zielonym, beżowym, różowym oraz białym. Największy kosztuje czterdzieści złotych i jego wysokość to piętnaście centymetrów. Taki o wysokości jedenastu centymetrów kosztuje dwadzieścia złotych, a najmniejszy za czternaście złotych ma siedem centymetrów wysokości. Czy pamiętacie może kolekcję o nazwie DAKSJUS, którą pokazywałam Wam w tamtym roku na kanale? Kolekcja ta cieszyła się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza bardzo szybko wyprzedały się takie trzy małe wazoniki. No i mam dobrą wiadomość, bo wróciły do oferty. W wazonikach takich można wyhodować swoje własne roślinki przez ukorzenianie małych łodyżek lub pędów. Trzy sztuki kosztują pięćdziesiąt złotych i są naprawdę prześliczne. Do oferty wróciła również taka doniczka w kolorze jasnozielonym o średnicy piętnastu centymetrów za dwadzieścia pięć złotych. Wykonana została z ceramiki. No i można też kupić mniejszą doniczkę w kolorze ciemnozielonym, dwanaście centymetrów średnicy za dwadzieścia złotych. Czy pamiętacie, jak kiedyś pokazywałam Wam dwustronną ramkę na zdjęcia w białym kolorze? No to teraz pojawiła się nowość w kolorze różowym, a kosztuje tylko pięć złotych. Kiedy wieczory stają się coraz dłuższe, a powietrze chłodniejsze, warto otulić się czymś, co przynosi ciepło i radość. Ten pled to właśnie taka odrobina luksusu. Jest lekki i co najważniejsze bawełniany, ozdobiony delikatnymi frędzlami. Jego wymiary to sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. Ciepłe barwy, pomarańcz i róż przywołują wspomnienie spadających liści. Pled kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ten pled jest wykonany w stu procentach z poliestru i dlatego jest o wiele tańszy. Kosztuje bowiem trzydzieści złotych. Jego wymiary to sto dwadzieścia na sto sześćdziesiąt centymetrów i do tej pory ten pled dostępny był w kolorze jasnoróżowym, e, szarozielonym i szarym. Teraz pojawiły się nowe kolory: różowy, niebieski i typowo jesienny, beżowo-żółty. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Idealny kolor do jesiennej herbatki z cytryną i goździkami.
Dni stają się coraz chłodniejsze, więc naprawdę pojawia się potrzeba czegoś ciepłego, nie tylko herbaty, ale też rzeczy codziennych. No i ta narzuta to coś, co właśnie da Ci komfort i ciepło. Jej ogromny rozmiar dwieście sześćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt centymetrów pozwala otulić całe łóżko lub dużą sofę i w ten sposób przerobić kanapę w przytulny zakątek. Zamieni łóżko w dzienne siedzisko. To wielofunkcyjny produkt. Narzuta ta dostępna jest w dwóch kolorach, różowy z ciemnoróżową lamówką lub beżowy z zieloną lamówką. Kosztuje ona sto pięćdziesiąt złotych, ale można kupić też ją w mniejszym rozmiarze. sto sześćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt centymetrów kosztuje sto złotych. Gulwial to seria ręczników wykonanych z bawełny, więc mają bardzo dobry skład i dostępne są w bardzo wielu kolorach. A teraz pojawiła się nowość, która mi kojarzy się tak szczerze mówiąc już nawet trochę ze świętami, ale do nich jeszcze trochę czasu zostało. Niemniej jednak ten kolor głębokiej, intensywnej czerwieni z pewnością ożywi jesienne dni. Ręcznik ten dostępny jest w różnych rozmiarach, od takiego najmniejszego do rąk trzydzieści na trzydzieści centymetrów za osiem złotych. Można też kupić taki troszkę większy, pięćdziesiąt na sto centymetrów za dwadzieścia złotych lub siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów za trzydzieści złotych, a największy ręcznik kąpielowy sto na sto pięćdziesiąt centymetrów kosztuje pięćdziesiąt złotych. To już wszystkie jesienne nowości, które chciałam Wam dziś pokazać. Wazony z ciepłego szkła, kolorowe doniczki, miękkie tekstylia i nastrojowe świeczniki. Wszystko to razem tworzy prawdziwy klimat hygge na długie, chłodne wieczory. Jesień w IKEA ma w sobie coś wyjątkowego, trochę nostalgii, trochę ciepła, ale też dużo inspiracji do udekorowania domu na nowo. Dajcie znać w komentarzach, które z tych produktów spodobały Wam się najbardziej i czy macie już swoje ulubione jesienne dekoracje. A ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Słyszymy się za tydzień. Pa, pa!